Siema, siema, ja jestem Żbiku i chciałem wam dzisiaj zaprezentować bitwę na Char Mle 75, którą zagrałem jakiś czas temu razem ze swoim kolegą z klanu. Bitwa jest w formacie powtórki, ponieważ nie miałem wtedy włączonego nagrywania i nie wiedziałem, że będzie taka dobra bitwa. Także co? Bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Na samym starcie spingowałem K0, że będę tam jechał. Mało ludzi zdaje sobie sprawę, jak ważna jest ta pozycja i jak ważne jest wygranie tej linii dla całej gry na Westfield. Ponieważ jeżeli przeciwnik zdobędzie tą flankę, to nawet jeżeli czołgi ciężkie na ABC 1, 1, 2, 3 dadzą radę to przebić, to jeżeli przeciwnik przejmie tą flankę, to nasi sojusznicy w czołgach ciężkich będą mieli utrudnione zadanie, ponieważ czołgi snajpiące stąd i czołgi, które będą znajdowały się tutaj, będą mogły wywierać presję na naszych heavykach. Dlatego wygranie tej flanki jest bardzo ważne. Tutaj mój sojusznik się trochę za bardzo poczuł, strzelając w tego lighta i trochę się zblokowaliśmy. Tutaj cofnąłem się, bo wiedziałem, że Progetto snajpi i nie chciałem za wszelką cenę oddawać tego magazynka w Panterę. Ale też nie przeładowywałem, wiedząc, że za chwilę mogę mieć szansę na strzelenie w Batchata. Niestety, pomimo informowania mojego sojusznika, że ten wyjazd nie ma sensu i lepiej poczekać chwilę, to Lew stwierdził, że chce zrobić tylko wyzwanie do końca i no ulał się. Zamiast poczekać i mieć szansę na zrobienie dobrej bitewki. No cóż, każdy ma swoje priorytety. Nie mnie to oceniać. Tutaj chciałem zauważyć, że w tej bitwie to działo Char Mle spisywało się wyjątkowo dobrze. Aczkolwiek teraz będzie ładna prezentacja, jak to działo zachowuje się zazwyczaj. <laughs> No więc właśnie. Tak to zwykle jest przy strzelaniu na odległości większej niż 200 metrów. Chociaż nawet na 200 metrach zdarza się spudłować połowę magazynka. Ale przez większą część bitwy działo naprawdę dawało radę. Tutaj ten strzał w Skorpiona też na niepełnym skupieniu był robiony. Dlatego wszedł tylko jeden pocisk. Na tym czołgu bardzo ważne jest skupiać do końca, ponieważ wtedy mamy mniejszy rozrzut kolejnych pocisków, co przekłada się na większą skuteczność. Tutaj patrząc na minimapę widziałem, że ten AMX zawraca i będzie chciał się tu wspinać. Dlatego wyjechałem mu na spotkanie, żeby go skończyć. Jednocześnie wiedząc, że na górkach nadal mogą być te deki, szybko schowałem się za tą górkę, przy której stał WZ. Ale natychmiast po tym, jak zauważyłem, że przeciwnicy się mną nie interesują, stwierdziłem, że podjadę i spróbuję zrobić jakiś damage jeszcze. Nie chciałem za bardzo wjeżdżać, ponieważ nie skupiłem się na tym, ile czołgów ma moja drużyna, ile czołgów ma przeciwnik, i nie liczyłem tego.
Więc nie chciałem za bardzo wjeżdżać i narażać się na to, że przeciwnicy mogliby mnie dobić i zaskoczyć jakoś, ale jak widać się opłaciło. W tamtym czasie pogodziłem się z myślą, że T69 zostanie skończone przez inne czołgi, ale okazało się, że jest na fullu i Progetto nie zdejmie go na magazynek, dlatego zdecydowałem się na taran, bo miałem jeszcze jakieś 10 sekund do przeładowania. No i w tym momencie myślałem, że już nie zdążę, ale jednak udało się dokończyć tego amerykańskiego magazynka. No i co? Kończymy bitwę z 5 fragami na koncie. Na liczniku widoczne jest 3123 uszkodzenia własnej, 1614 spota. A ile rzeczywiście się tego nazbierało, to zobaczymy w podsumowaniu. A ekrany końcowe prezentują się następująco. Za bitwę mamy odznakę asa pancernego, parę medali takich casualowych, które zdobywa się niemal w każdej bitwie. I tak, w bitewce pokazywało 3100 uszkodzeń własnych, natomiast tutaj widzimy 3500, więc parę strzałów na ślepo weszło. Mam wrażenie, że te dwa w Kunce Pancera, jak zjeżdżał jeszcze, to weszły te dwa. I uszkodzenia po asyście też widać, że jest 200 uszkodzeń więcej niż było pokazane w bitwie. Więc coś musiało wpaść. Zarobiliśmy na czysto prawie 100 tysięcy kredytów i dzięki misji razy 5 na expa za zwycięstwo otrzymałem 11 tysięcy doświadczenia bazowego i 960 wolnego doświadczenia. I tak prezentuje się zestawienie z całą moją drużyną.
Pierwszy exp. Jak patrzyłem, to był trzeci damage. Tutaj fragi mnie wybroniły na pierwsze miejsce pod względem doświadczenia. No i jeszcze są 4 medale, które są ukryte, których w żaden sposób nie udało mi się znaleźć w powtórce, jakie medale mógłbym tu zdobyć, które nie pokazywały się na tym screenie. Także co? Jeśli wam się film spodobał, to zachęcam do kliknięcia łapki w górę i subskrypcji kanału. Będę wam bardzo wdzięczny. No i co? I siema!